Dzień dobry Państwu. Mam ogromną przyjemność przeczytać wiersze mojego autorstwa zamieszczone w ostatnim numerze Twórczości. Zacznę od wiersza Literka po literce. Niedawno obchodziliśmy kulminację stulecia Herberta, więc na początek wybieram ten wiersz, w którym pobrzmiewają echa pana Cogito. Literka po literce. Potrzebowałam jakiegoś złudzenia, jakiegoś będą z ciebie ludzie, będą się za ciebie modlić w kapliczkach, które ocaleją same. Może nawet pomnik w parku łazienkowskim stanie się tobą i weźmie na siebie twoje imię, nazwisko i wiek, kiedy się zmęczysz tym na wskroś patrzeniem literka po literce, jak tu się wszystko wali na łeb, na szyję, w proch. A nie wstań i idź. Wiersz Prysznic to wiersz, w którym słowo pisane łączy się w pewien niezwykły sposób z obrazem, tworząc coś na kształt symetrii, która ostatecznie sięga bruku, którym w tym przypadku jest posadzka prysznica. Prysznic. Lubiła patrzeć, jak woda rozmywa obrazy, które w myślach wykradała z muzeów. Chodziła więc do nich tylko po to, żeby zapamiętać każdy szczegół. Wiedziała na przykład, ile guzików w mundurze zapiętym pod samą szyję miał taki czy inny dowódca w utrwalonej poniewczasie scenie kapitulacji, a było ich dokładnie tyle samo, co łez na policzkach zrozpaczonej kiedy indziej Marii Magdaleny. I wszystkie zmieściłyby się równo na pękniętej głupim trafem posadzce prysznica. Trzeci wiersz to wiersz Łazienka, budzący być może podobne skojarzenia do wiersza poprzedniego. Jest to pewnego rodzaju spojrzenie wstecz, zatrzymany w słowach pewien kadr z przeszłości, a dla mnie osobiście też pewien fragment historii rodzinnej.
Łazienka. Kto nie rozumiał, o co chodzi w życiu, ten tylko patrzył na odkładający się z biegiem czasu na fugach brud. Pozostali, a tych było mniej i mniej, coraz dalej rzucali kamieniem, grając w klasy na kafelkach z peweksu. Wiersz Filiżanki. To wiersz o niepowstrzymanej potrzebie opowiedzenia własnej historii, potrzebie ekspresji, która skrępowana prowadzi do różnych postaci obłędu. Filiżanki. Niektórzy tak mają, zapewniała, że układają filiżanki w kolejności niewypowiedzianych nigdy słów i przykrywają je spodeczkami zrobionymi z wyrazów twarzy, których u nikogo więcej nie zobaczą, bo takiej czy innej rozmowy nie było. Czy piją z tych filiżanek? A pewnie, że piją. Niekiedy i dosłownie ze wszystkich jednocześnie. Nie znoszą długiego po sobie milczenia. Wiersz Terapia. Wiersz o uciekaniu od prawdy, a także o próbach nieudanych skądinąd zaleczenia prawdy w sobie. Terapia. Nie potrafiła rozmawiać. Zanim jeszcze otworzyła usta, widać było, że trzyma cię za słowo i ciągnie za nie jak za frak. A później sprowadza cię na ziemię do własnoręcznie wytyczonych granic przyzwoitości gramatycznej, żeby nie powiedzieć kocham. A ty spodziewałeś się przewrotu, kopernikańskiego co najmniej, to znaczy w centrum wszystkiego chciałeś być, z krążącym wokół ciebie dla jednego słowa zdaniem. Wiersz przedostatni pod tytułem Z obu stron to wiersz tylko i aż o miłości. Z obu stron są tacy, co kochają, kiedy już nie muszą, szczęście odmieniając bodaj przez przypadki. Tacy nawet prawdę umieszczają zgodnie pośród słów czytanych z obu stron tak samo.
I na koniec wiersz poświęcony pamięci Ernesta Brylla o takim właśnie tytule, bo rzeczywiście mam po poecie książkę tylko na pierwszy rzut oka miniaturową. Pamięci Ernesta Brylla. Została po nim książka wielkości dwóch pudełek po zapałkach, połączonych grzbietem, na którym dźwigał świat. U dołu strony dedykacja, to znaczy tekst za krótki, jak przez mgłę pamiętający o tym, komu została podarowana i po co. O śmierci mówiący tylko, że to nic, że w końcu się wyczytał. Bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam do lektury twórczości.